Czujesz frustrację, kiedy wstawisz jakiegoś pięknego posta na Instagrama, czy Facebooka, czy LinkedIna i nikt nie komentuje, ktoś tam może jednego lajka czy dwa wrzuci i nic się nie dzieje. A ty włożyłaś czy włożyłaś tyle wysiłku w tą rolkę, w tego posta, w to przemyślenie, żeby to było wartościowe, fajne, poruszające. Jeżeli tak, to nie jesteś sam i sama. I witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Dzisiaj będzie o tej frustracji właśnie, bo oczywiście jaką rolę mają media społecznościowe, to już mówiłam w wielu różnych innych odcinkach, ale o tej frustracji, która budzi się w nas, kiedy my właśnie tego posta. Kiedy jest frustracja? Najczęściej wtedy, jeżeli pokładamy zbyt duże nadzieje i oczekiwania w media społecznościowe, czyli w to, że no to my tu wyjdziemy, tego posta napiszemy, to będzie ważne, no i rozhula się dyskusja i będzie dużo rzeczy się działo i na pewno jeszcze z tego przyjdą klienci. Dlaczego tak się nie dzieje? Dlatego, że wejdź w buty twojego potencjalnego odbiorcy, który bierze telefon do ręki i scrolluje i najczęściej robi to wtedy, kiedy chce odpocząć, gdzieś tam w autobusie, czy sobie czeka na coś. Tam nie przychodzą ludzie, którzy wchodzą na media społecznościowe podejmować jakieś poważne dyskusje i komentować i tak dalej. Owszem, czasami się to zdarza, że ktoś coś skomentuje i coś tam ich poruszy, jeżeli szczególnie temat jest wrażliwy, to proszę bardzo wtedy, ale w normalnych jakichś takich postach inspirujących, dających jakąś fajną wiedzę coachingową i tak dalej, zazwyczaj to się nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że ludzie nie mają czasu komentować, że jeden post za drugim oglądają, że nie przychodzą tam na wielką dyskusję, że jesteś tam wśród miliona innych ludzi, którzy też coś mówią. Jest to zupełnie naturalne, że ktoś po prostu kliknie lajka albo go nie kliknie, bo będzie miał czas albo nie będzie miał czasu. Dlatego nie frustruj się, bo to, ile masz tych lajków albo ile komentarzy, po pierwsze, oczywiście, że zależy od twojego kontentu i warto sprawdzić, czy jest dobry, czy jest to rzeczywiście wartościowe i fajne, czy tworzysz dobry wizerunek tym kontentem. Po drugie, zależy od tego, ilu masz obserwujących, do ilu osób ten post dotarł. A po trzecie, i to jest chyba najistotniejsze, lajki i komentarze niekoniecznie przekładają się na klientów, a na to często liczymy, robiąc media społecznościowe. Moim zdaniem całkiem niesłusznie. Znam ludzi, którzy mają setki lajków i 2000 udostępnień i wielkie komentarze i cała dyskusja, A to się na nic nie przełożyło. Są osoby, które na Instagramie mają 50 tysięcy obserwujących i to też niekoniecznie przekłada się na ich klientów, jeżeli są coachami. Okay? Więc tak tylko mówię, żeby trochę w zbalansowany sposób popatrzeć na media społecznościowe, nie mieć wielkich oczekiwań i nie wyciągać wniosku, że skoro ja mówię, a tu nie komentują, nie lajkują, to znaczy, że ja jestem do niczego i w ogóle już się wycofuję, tylko okej, żeby zdobyć klientów, to trzeba robić coś innego. Na razie, pa.